Jakie są koszty utrzymania spójnej identyfikacji wizualnej w dłuższej perspektywie? Zbudowanie identyfikacji wizualnej to jedno, ale jej utrzymanie to druga sprawa. Jeśli masz solidnie przygotowany brandbook i zestaw szablonów, to na co dzień wydajesz, no nie, nie wydajesz <laughs> dużych pieniędzy. A jeśli co chwilę chcesz coś zmieniać i tworzysz nowe materiały bez spójnej koncepcji, to tracisz czas, a więc pieniądze na ciągłe poprawki. Duże marki regularnie odświeżają swoje materiały, ale robią to zgodnie z zasadami brandingu, więc nie muszą wszystkiego wymyślać od nowa. A więc największy koszt to brak konsekwencji. Jeśli Twoja firma nie trzyma się ustalonej identyfikacji, to za kilka lat będziesz musiał robić kompletny rebranding, a to już kosztuje. Podsumowując, jeśli chcesz oszczędzać na dłuższą metę, trzymaj się zasad spójnej identyfikacji. Kliknij obserwuj, jeśli chcesz więcej tego typu wskazówek.